Prawie dwieście lat temu Stanisław Jachowicz napisał znane wszystkim słowa: Cudze chwalicie, swego nie znacie. Czy coś się zmieniło w mentalności Polaków? Miejmy nadzieję, że tak. Proces poznawania własnej historii i umacniania się tożsamości jest powolny i trwa przez pokolenia. Warto zatem zapoznawać się z historią i zabytkami tu, na naszym terenie. Zaczynamy od gotyckiej fary.
Stoimy przed jedną z najpiękniejszych świątyń gotyckich w Wielkopolsce, o ile nie w naszym kraju. Już w dokumencie lokacyjnym Kazimierza Wielkiego wyraża on zgodę na pobudowanie kościoła parafialnego, który służyć miał mieszkańcom naszego miasta. Dyspozycje z tego dokumentu y, zrealizowano. Kościół y, został ukończony, y, przyjmuje się w roku tysiąc czterysta dziewiątym. Pierwszym etapem jego budowy było wybudowanie prezbiterium. W latach późniejszych dobudowanego, dobudowano do korpusu prezbiterium nawy, nawy głównej i dwie nawy, i dwie nawy boczne, czyli, czyli hale tutaj, gdzie dzisiaj podczas mszy wierni przebywają. Stoimy teraz przed najstarszą częścią kościoła, przed prezbiterium, które pierwotnie było pierwszym etapem budowy naszego kościoła, zakończonym prawdopodobnie jeszcze w wieku czternastym. W tym prezbiterium zachowało się pierwotne gotyckie czternastowieczne sklepienie gwiaździste, które możemy do dzisiaj, do dzisiaj podziwiać. Prezbiterium zostało wybudowane dużo wcześniej, kilka, kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt lat wcześniej od, od głównej części naszego kościoła. Oprócz sklepienia gwiaździstego możemy podziwiać piękny neogotycki ołtarz, no, naprawdę robiący wrażenie. Jednym z najciekawszych zabytków sztuki gotyckiej w naszej Kolskiej Farze jest płyta wykonana z piaskowca, płyta nagrobna Jana z Garbowa, syna sławnego rycerza Zawiszy Czarnego. Jan z Garbowa zginął w bitwie pod Chojnicami w tysiąc czterysta pięćdziesiątym czwartym roku. Może ktoś się spytać, dlaczego akurat został pochowany on prawdopodobnie w Kolskiej Farze. Otóż był on starostą kolskim, czyli posiadał koło z okolicznymi wsiami z nadania król, króla i z tej racji wdowa po nim, Małgorzata, pochowała go w podziemiach kolskiego kościoła. Później w wieku dziewiętnastym dzięki staraniom regionalisty, społecznika Michała Rawity-Witanowskiego płyta ta została przeniesiona na ścianę nawy bocznej naszego kościoła. Ciekawostką naszej Kolskiej Fary są również napisy na murach, które <clears throat> wykonywali nasi przodkowie. No tak jak my dzisiaj nie chcemy być anonimowi, pozostać anonimowi, tak i oni sprzed wieków nie chcieli pozostać anonimowi, zostawiali na murach kościoła Ślad po swojej obecności w Kole. I dla przykładu możemy Państwu pokazać kilka takich napisów. Tutaj widzimy napis Andrea spisany ładną majuskułą renesansową. Widać, że te literki są równe. Musiał to być człowiek dość biegły w sztuce pisania, ponieważ słowo to jest napisane, pomimo że na cegle bardzo równo i litery są naprawdę w równych odległościach od siebie i w równej wysokości. Także była to osoba na pewno gruntownie wykształcona. Jakiś Andreas w szesnastym wieku napisał tutaj swoje imię, ale takich śladów przeszłości na murach naszego kościoła jest więcej.
Mimo że ten kościół ma już tak wiele, wiele lat, jest bardzo starym obiektem, jak widzimy, jest utrzymany w stanie bardzo dobrym, bardzo, no powiedziałbym, doskonałym. Dzięki życzliwości ludzi możemy podziwiać piękno tej świątyni, piękno jej architektury. Wszystkim, którzy się do tego przyczyniają, składam bardzo serdecznie podziękowanie. Bóg zapłać.